Czas na dwudziesty pierwszy odcinek nowego tureckiego serialu, Wichrowe Wzgórze. Znajome odwiedzają Tulay, która nie mogąc znieść upokorzenia mdleje i trafia do szpitala. Specjalista odkrywa, że ktoś celowo przeciął kabel, żeby wywołać pożar, więc Zeynep, chcąc chronić sprawcę, bierze winę na siebie. Songül wspomina przeszłość, ujawniając ranę, z której sączy się jad nienawiści. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwudziestym pierwszym odcinku Rüzgarlı Tepe. Na antenie T V P jeden szóstego września o godzina czternastej zadebiutował nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą musieli długo poczekać. Streszczenie dwudziestego pierwszego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze, dwudziesty pierwszy odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, zobacz streszczenie odcinka T V P, emisja dwudziestego pierwszego odcinka serialu w piątek, czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Znajome odwiedzają Tulay. Ta czuje się poniżona. Zeynep tłumaczy Halilowi, że dla niej najważniejsza jest rodzina. Tulay mdleje i trafia do szpitala. Jej córki są załamane. Specjalista odkrywa, że ktoś celowo przeciął kabel, żeby wywołać pożar. Zeynep chce chronić sprawcę i bierze winę na siebie. Songül wspomina przeszłość, kiedy to młody Omer odrzucił jej awanse. Wciąż jest przekonana, że to przez Tulay. Dlatego się na niej mści. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii.